Dzień dobry. Oto schemat samochodu, którego etapy za chwilę zaprezentuję, etapy wykonania. Nie jest to dokładna replika, ale z zewnątrz ma wyglądać właśnie jak tutaj na rysunku. Najpierw pokazuję zdjęcia z poszczególnych etapów budowy, natomiast na samym końcu przejazd testowy.
Zostało. Bieg wyskoczył chyba. Tak, jest.
Czekaj, czekaj! Stój! Czekaj, stój! Stój! Stój!
Jedziemy!
Poczekaj.
Zapłon jest trochę źle ustawiony, bo strzelam gaźnik.
Ja wiem.
On chce wyjechać na dwór?
A jak?
To Ala, jedź z nim. Siadaj z nim. Pasy, pasy!
Na trzech śrubach jedzie przy kołach, wiesz co?
Skręt słaby strasznie.
Za dużo obrotów.
Ale nie miał być tyle. Kto chce wsiąść?
A, słuchaj.
Za dużo obroty masz chyba. Za dużo obroty chyba.
I jak?
Boże, mało mnie nie zabił.
Dlaczego? Dlaczego?
Skasuj, spauzuj.
Nie, nie, nie.
Kuba, ty nie tak szybko nie jeździ, Kuba.
Siałaś, dawaj.
Nic nie pośpieszałam. O, czekaj chwilę, ja muszę...
Słuchaj, uważaj. Słuchaj, co ci powiem.
No.
Nie wypuść tego telefonu z ręki.
Uważaj, Maria, bo jest naprawdę zimno, nie?
No. Kuba, nie jedź tak szybko, tak? Nie, zawracaj, bo mi zimno strasznie w plecy, wiesz? Strasznie zimno w ręce. Czekaj, bo zima z tyłu. Tylko z tyłu, bo
Nie.
Jak długiego silnika?
A ten silnik nie jest dobrze uregulowany. Jak go wyłączyłem,
Wow.
Jest zrobione ręką, ale już na niemieckie autobanie.
Tu była brama, dwie bramy do lasu. Widziałeś to? To były bramy w tym ogrodzeniu do lasu. O, tu też, zobacz. Znowu brama. A tu jest chyba parking, nie?
Zawracanie to jest.